Przygotowałem dziś dla Was film z porównania budowy sekatora do, z możliwością cięcia do trzydziestu sześciu milimetrów w wersji nowy kontra stary. Czyli mamy tutaj sekator osiemdziesiąt sześć zero osiem i Pru trzydzieści sześć. Jak widać na pierwszy rzut oka wyglądają one podobnie, no bo różnicy, różnic w sumie wielkich tutaj nie mamy. Tu mamy grzebienia i ostrza. To, to jest od Pru czterdzieści, tego przepraszam, <laughs> Pru trzydzieści sześć, a to wyżej jest od osiemdziesiąt sześć zero osiem. Tutaj żadnej zmiany nie było. Jak, jeżeli oglądaliście te porównania, to widać było tych, tych, tych sekatorów, że mamy różnicę wagową pomiędzy nimi. Że ten stary egzemplarz jest lżejszy. I nie wiem, czy to dobrze widać na filmie, ale silnik od Pru trzydzieści sześć jest około pół centymetra większy, dłuższy od, od tego poprzedniego modelu. Zastosowali tutaj inny silnik, no bo tu mamy te rozwarcia programowalne i on potrzebował takiej jakby płynniejszej pracy, żeby można było sobie to ustawić na, na mniejszych, chociaż tutaj mamy y, te silniki o, bo o takiej samej tej, o takiej samej ilości obrotów. Pru trzydzieści sześć ma też zażelowaną całą płytę główną, no tutaj też ten wyświetlacz jest zażelowany, więc jest bardziej odporny na wilgoć niż model osiemdziesiąt sześć zero osiem. Jeżeli chodzi o korpusy, no one są tutaj praktycznie takie same. Można zauważyć, że tu y, mamy jakby krótszy odlew, przy Pru trzydzieści sześć mamy dłuższy, ale za to tu mamy y, przy osiemdziesiąt sześć zero osiem dłużej nadlany na dole, a, a tu mamy krócej. Elektronika no tutaj bardziej rozbudowana ze względu na, na to progresywne, bardziej dokładne i ochronę palca. Ale tak jakoś większych różnic nie mamy. Jeszcze pokażę tylko wagę. Zaraz, gdzie ja posiałem tą wagę jest.
pięćset dziewięćdziesiąt siedem gram tutaj w, w takim stanie rozłożenia waży Pru trzydzieści sześć i pięćset czterdzieści cztery gramy waży osiemdziesiąt sześć zero osiem. Jeżeli komuś bardziej zależy na wadze, to ja jednak bym polecał osiemdziesiąt sześć zero osiem, bo siłowo one są takie same, no elektronikę ok, to ma, zażelowa-, ma zażelowaną ten egzemplarz, ma tą ochronę, chociaż z poprzednich filmów wiecie, że z ochronami to jest z tego palca jest różnie, nie zawsze to działa tak jak powinno. Często jest wyłączane, bo nie da się, nie wiem, odrzucić na przykład gałązki, lub gdy jest wilgotno, działa zbyt dobrze. No i w sumie ta cena też jest sporo wyższa tego, chociaż tu mamy jeszcze ten kabel w zestawie ostrze przeciw ostrze, to może jakby to policzyć, różnica pomiędzy nimi jest niewielka. No to już to, tak jak mówię, zależy, zależy komu na czym zależy. Je-, <laughs> Jeżeli chodzi o wagę, to na pewno ten egzemplarz jest lżejszy. Jeżeli chodzi o bardziej rozbudowany zestaw, e, większe możliwości, no tutaj mamy, mamy te, te funkcje programowania, no to, to jednak to Pru trzydzieści sześć jest tutaj, e, fajniejsze. Dodatkowo ta elektronika jest zabezpieczona, chociaż teoretycznie no, w deszcz nikt nie tnie, ale wiadomo, że jakieś te warunki, czasami jest jakaś mrzawka i, i się coś tam dokańcza, więc, więc dobrze, że, że coś takiego jest zażelowanego. Zawsze zmniejsza to ryzyko jakiegoś tam uszkodzenia. Jeżeli jeszcze chodzi o napięcia, to przypomnę, są takie same, szesnaście i osiem. Baterie kompatybilne ze sobą, tutaj nie ma, nie ma tutaj żadnych jakichś odstępstw. Jeżeli jesteście ciekawi takich porównań, będzie jeszcze film z porównania, e, wersji Pru czterdzieści i porównamy sobie Pru trzydzieści sześć z sekatorem Pru czterdzieści, który jest no bardziej masywnym, bo też z tego co wiem, wiele osób zastanawia się, czy wziąć, wziąć taki trzydziestkę szóstkę, bo w sumie wystarczające rozwarcie, czy może czterdziestkę, która jest no cięższa, ale za to bardziej toporna i na pewno wytrzymalsza.